Realizujemy kolejną dostawę miału węglowego w celu zabezpieczenia najbliższego sezonu grzewczego. Na dzień dzisiejszy już mamy na placu węglowym około 7-8 tysięcy ton. Na cały sezon potrzeba nam 25-26 tysięcy, natomiast kontrakty zawarte pozwalają, że tak powiem, nam ze spokojem oczekiwać na to, co się będzie działo w zimę. Należy tu być może zaznaczyć, nie, że dzięki pożyczce tutaj z gminy Legionowo jesteśmy w stanie realizować to zabezpieczenie tego sezonu. Węgiel, który jest dostarczany do PEC Legionowo, jest to krajowy węgiel. Nie przewidujemy sprowadzania węgla z zagranicy z uwagi na to, że jest szereg obiekcji dotyczących jego jakości. Także mamy z polskich kopalni i praktycznie będziemy zabezpieczeni już na nadchodzący sezon grzewczy. Także mieszkańcy nie mają się czego obawiać. Na pewno w Legionowie będzie ciepło. W tej chwili mamy dopięte praktycznie kontrakty na około 22 tysiące ton miału. Przewidujemy 25 do 26, 27 tysięcy, czyli bardzo niewiele już nam brakuje. No ale tutaj mówię, cały czas musimy mieć na uwadze, nie, że trzeba mieć pieniądze na to, żeby zakupić i trzeba robić przedpłaty. PEC Legionowo zamierza ogrzewać tak jak w latach poprzednich, nie przewidujemy tutaj jakichś ograniczeń w zakresie dostaw ciepła.